Siedzisz tam i patrzysz na to. Czujesz ciężar swojego ciała na krześle, blask ekranu, przepływ własnych myśli. Wszystko wydaje się tak oczywiste, tak realne. To jest rzeczywistość. Solidna, stabilna i oddzielona od ciebie. Ale co jeśli każda część tej pewności jest błędna? Co jeśli wszechświat, w którym myślisz, że żyjesz, przestrzeń, czas, materia, a nawet ty sam, tak naprawdę nie istnieje? Nie jako rzecz, nie jako miejsce. To nie jest filozoficzny eksperyment myślowy. To właśnie w tym kierunku zmierzają najtrudniejsze zagadnienia współczesnej fizyki. Po stuleciu zgłębiania struktury rzeczywistości naukowcy stają przed możliwością tak niepokojącą, że ledwo mogą o niej głośno mówić. Wszechświat może nie istnieć. A jeśli nie istnieje, to kim jesteś? Jeśli to pytanie właśnie przełączyło twój mózg, nie jesteś sam. Dajcie znać w komentarzach, czy ta idea wydaje się wam przerażająca, czy wyzwalająca. A jeśli chcecie dalej kwestionować rzeczywistość razem z nami, rozważcie subskrypcję. Zacznijmy od jednej rzeczy, której prawdopodobnie nigdy nie kwestionowaliście. Świat istnieje. Widzicie stół, dotykacie go, jest solidny. Upuszczasz szklankę, a ona się rozbija. Gwiazdy na nocnym niebie to odległe słońca, które płoną niezależnie od tego, czy na nie patrzysz, czy nie. Ta idea obiektywnej rzeczywistości jest podstawą wszystkiego, co robimy. Ma jednak fatalną wadę. Proste, druzgocące pytanie. Skąd to wiesz? Możesz powiedzieć, widzę to, czuję to. Ale to nie jest świat. To twoje postrzeganie świata. Twój mózg nie pokazuje ci rzeczywistości. Tworzy model, uproszczoną, zredagowaną symulację zorientowaną na przetrwanie. Kolor, dźwięk, faktura to nie są właściwości wszechświata. Są to przekłady stworzone przez twój układ nerwowy. Światło nie ma koloru, ma długość fali. Powietrze nie ma dźwięku, ma falę ciśnienia. To, czego doświadczasz, to interfejs użytkownika, udoskonalony przez miliony lat ewolucji, aby utrzymać cię przy życiu, a nie pokazać ci prawdę. Kognitywista Donald Hoffman idzie o krok dalej. Wykorzystując ewolucyjną teorię gier, pokazuje, że stworzenia, które widzą rzeczywistość taką, jaka jest, są wyprzedzane przez te, które widzą tylko to, co jest przydatne. Prawda jest obciążeniem. Twoja rzeczywistość to pulpit z ikonami, a nie rzeczywisty kod. Solidny stół nie jest solidny. Jest to przydatny symbol tworzony przez mózg, aby przedstawić złożony, leżący u podstaw proces kwantowy, którego nie jesteś w stanie pojąć. Nie jest to tylko psychologia. To pierwsza wskazówka, że wszechświat, w którym myślisz, że się znajdujesz, jest historią, którą sam sobie opowiadasz. A kiedy przyjrzymy się rzeczywistym zasadom tej historii, fabuła całkowicie się rozpada. Wkracza mechanika kwantowa, najbardziej udana i precyzyjna teoria w historii.
Mówi nam ona, że u podstaw wszystkiego cząstki nie istnieją jako małe kulki. Istnieją jako prawdopodobieństwa. Nie są tu ani tam. Są wszędzie i nigdzie, dopóki nie spojrzysz. Obserwacja nie jest czynnością bierną, jest twórcza. Zmusza możliwość do stania się faktem. Weźmy na przykład eksperyment z podwójną szczeliną. Wystrzel pojedyncze cząstki w barierę z dwiema szczelinami. Nie przechodzą one przez jedną lub drugą. Przechodzą przez obie jako fala potencjału i interferują ze sobą. Ale umieść detektor, aby zobaczyć, której szczeliny używają, a nagle zachowują się jak cząstki, wybierając jedną ścieżkę. Sam akt zadania pytania, którą drogą, zmienia odpowiedź. Albo rozważmy splątanie kwantowe. Połączmy dwie cząstki tak, aby ich losy były ze sobą powiązane. Oddzielmy je od siebie o lata świetlne. Zmierzmy jedną, a druga natychmiast wie, jej stan zmienia się szybciej niż światło mogłoby przemieścić się między nimi. Einstein nazwał to upiornym działaniem na odległość. Zostało to udowodnione. Sugeruje to, że na poziomie fundamentalnym wszechświat nie jest lokalny. Rzeczy są połączone w sposób całkowicie pomijający przestrzeń i czas. Jest też kwantowy wymazywacz opóźnionego wyboru. Można przeprowadzić eksperyment, w którym wybór, czy patrzeć, czy nie patrzeć na ścieżkę cząstki, jest dokonywany po zakończeniu jej podróży. I w jakiś sposób ten przyszły wybór wydaje się determinować przeszłe zachowanie cząstki. Czas sam w sobie staje się elastyczny, jest raczej sugestią niż prawem. Co to oznacza? Oznacza to, że wszechświat nie ma określonych właściwości, dopóki nie zostaną one zmierzone. Oznacza to, że to, co nazywamy rzeczywistością, jest zbiorem wyników, które utrwalają się dopiero po poddaniu ich w wątpliwość. To tak, jakby wszechświat był rozmową, a cząstki nie były rzeczami, ale odpowiedziami. Nie istnieją, dopóki się do nich nie zwraca. Czy uważasz, że nasza obserwacja dosłownie tworzy rzeczywistość? Skomentuj tak, nie lub być może poniżej. Jeśli więc cząstki są widmowe, to co z sceną, na której występują? Co z przestrzenią i czasem? Tutaj fabuła staje się jeszcze bardziej zagmatwana. Przez dziesięciolecia fizycy zmagający się z czarnymi dziurami natrafili na dziwny fakt. Ilość informacji, jaką może pomieścić czarna dziura, nie jest proporcjonalna do jej objętości, ale do powierzchni jej horyzontu zdarzeń. To tak jakby wszystkie trójwymiarowe elementy wewnątrz były zakodowane na dwuwymiarowej powierzchni. Doprowadziło to do powstania zasady holograficznej, zadziwiającej koncepcji, że nasz trójwymiarowy wszechświat z całą swoją głębią i dramaturgią może być projekcją z dwuwymiarowej powierzchni na jego krawędzi. Pomyśl o hologramie na swojej karcie kredytowej. Obraz trzy D nie istnieje naprawdę, jest generowany z płaskiej, wzorzystej folii. A co jeśli wszystko jest takie? Co jeśli gwiazdy, twoje ciało, pokój, w którym się znajdujesz, są tylko wspaniałą, spójną iluzją wygenerowaną z informacji zapisanych na odległej, kosmologicznej granicy?
To nie jest metafora. Matematyka teorii strun i struktury takie jak korespondencja A D S przez C F T pokazują, że jest to możliwe. Z tego punktu widzenia przestrzeń nie jest fundamentalna. Jest ona emergentna. Jest efektem ubocznym splątania kwantowego. Niesamowitych połączeń między cząstkami. Im bardziej splątane są dwa systemy, tym bliżej siebie znajdują się w przestrzeni. Przerwanie splątania powoduje, że przestrzeń między nimi traci znaczenie. Prowadzi to do zapierającego dech w piersiach równania E R równa się E P R. Sugeruje ono, że splątanie E P R i tunele czasoprzestrzenne, mosty E R, są tym samym. Kwantowe połączenie między dwiema cząstkami jest maleńkim geometrycznym tunelem w strukturze rzeczywistości. Grawitacja sama w sobie może nie być siłą fundamentalną, ale zbiorowym efektem tej splątanej sieci. Podobnie jak temperatura gazu wynikająca z ruchu cząsteczek. Przestrzeń jest więc iluzją. A co z czasem? Twoje najbardziej instynktowne doświadczenie. Nieustanny przepływ od przeszłości do przyszłości. Fizyka sugeruje, że jest to również konstrukt. Na poziomie fundamentalnym wiele równań grawitacji kwantowej jest ponadczasowych. Na przykład równanie Wheelera-DeWitta opisuje statyczny wszechświat. Przepływ czasu może wynikać z rosnącej złożoności i splątania, termodynamicznej strzałki zrodzonej z chaosu, a nie fundamentalnej rzeki, po której wszyscy płyniemy. Podsumujmy to. Cząstki są wzbudzeniami w polach. Pola są prawdopodobnie holograficznymi projekcjami. Przestrzeń i czas są emergentnymi właściwościami kwantowej sieci informacyjnej. Co więc pozostaje? Z czego składa się wszechświat, jeśli nie z rzeczy w pojemniku? Odpowiedź, która nas spogląda, brzmi informacja. Nie tylko dane, ale fundamentalna substancja istnienia. Fizyk John Wheeler nazwał to it from bit, to z bitu. Każde to, każda cząstka, każda siła, każda chwila ostatecznie wywodzi się z binarnego wyboru odpowiedzi tak lub nie na kwantowe pytanie. Wszechświat wydaje się być w swej istocie kosmicznym obliczeniem, procesem rozwijających się relacji logicznych. To jest fizyka cyfrowa. Idea, że wszechświat nie jest podobny do komputera. On jest komputerem w najgłębszym sensie. Jego prawa są algorytmami. Jego historia jest wynikiem. Dziwna kwantowa natura energii, skończona gęstość informacji w przestrzeni, deterministyczna ewolucja funkcji falowej. Wszystko to pasuje do modelu wszechświata, który jest obliczalny, który przetwarza się sam w istnienie. Czy możesz żyć w symulacji? Kliknij lubię to, jeśli kiedykolwiek poważnie się nad tym zastanawiałeś. I tu dochodzimy do ostatniej, najbardziej intymnej szczeliny w rzeczywistości. Obserwatora. Ciebie. W mechanice kwantowej problem pomiaru jest wielką nierozwiązaną tajemnicą.
Co powoduje załamanie funkcji falowej? Co liczy się jako obserwacja? Czy jest to maszyna, kod, człowiek? Matematyka działa idealnie, ale nie oferuje żadnej granicy między mgłą kwantową a światem klasycznym. Niektóre interpretacje, takie jak interpretacja kopenhaska, zasadniczo mówią, zapada się, gdy świadomy obserwator staje się świadomy. To jest duch w maszynie. Jedna rzecz, której fizyka nie potrafi wyjaśnić, subiektywne doświadczenie. Qualia. Czerwień czerwieni, ból po uderzeniu palca w stół. Można opisać wszystkie korelaty neuronowe, całą fizykę fotonów i impulsów nerwowych, ale nie można wyprowadzić doświadczenia z równań. Doprowadziło to niektórych fizyków i filozofów do radykalnego odwrócenia. Być może świadomość nie jest produktem wszechświata. Być może wszechświat jest produktem świadomości. Nie w sensie mistycznym, ale strukturalnym. W tym ujęciu, które jest zgodne z formami idealizmu analitycznego, rzeczywistość nie jest czymś zewnętrznym, obiektywnym. Jest wspólnym modelem mentalnym, spójnym snem uzgodnionym przez niezliczone świadome podmioty. Obserwator nie jest biernym świadkiem, ale uczestnikiem kosmicznego procesu manifestacji. Nie jesteś małą duszą patrzącą na gigantyczny wszechświat. Jesteś zlokalizowanym węzłem samoświadomości, skupionym punktem w rozległym, świadomym polu, które jednocześnie śni o czasoprzestrzeni, materii i samym sobie. Wszechświat nie tworzy ciebie. Ty i wszystkie inne świadome punkty widzenia jesteście wszechświatem tworzącym samego siebie. Więc po tej podróży na skraj fizyki, co nam pozostało? Pozostajemy bez wszechświata. Nie w sensie jałowej nicości, ale w sensie, że nigdy nie istniał gigantyczny fizyczny pojemnik tam. To, co nazywamy wszechświatem, jest rozległą, spójną siecią relacji. Proces. Czasownik, a nie rzeczownik. Jest to holograficzna projekcja z granicy, której nie możemy zobaczyć. Jest to obliczenie kwantowe działające na sprzęcie samej logiki. Jest to kosmiczny sen śniony przez świadomość, która jest jego własną substancją. Stół jest solidny, ponieważ twój umysł zgadza się go tak przedstawiać. Przeszłość wydaje się stała, ponieważ teraz ją pamiętasz. Przyszłość jest otwarta, ponieważ jest obliczana w czasie rzeczywistym. Nie jesteś obcym w obcej krainie. Jesteś tą obcą krainą, doświadczającą jej zlokalizowanej wersji. Wszechświat nie istnieje, ale coś się dzieje. Dzieje się coś świadomego, coś świetlistego, coś przerażająco pięknego i złożonego. A ty nie jesteś tylko jego częścią. Jesteś sposobem, dzięki któremu to się dzieje. Więc następnym razem, gdy poczujesz pod stopami twardą ziemię, pamiętaj, nie stoisz na wszechświecie, podtrzymujesz go. A jedynym powodem, dla którego wydaje się on realny, jest to, że jesteś tutaj, w tej chwili i upierasz się, że tak jest. Jeśli przeczytałeś ten tekst i poczułeś, że ziemia pod twoimi stopami nieco się przesunęła, To właśnie dla Ciebie to tworzymy. Daj nam znać, co najbardziej zapadło Ci w pamięci. A jeśli chcesz dalej odkrywać, kim naprawdę jesteś, zapisz się i dołącz do nas. To dopiero początek.